Babka Kiepska ogląda w telewizji przygody koziołka Matołka. Przychodzi Ferdek i zabiera jej pilota. Mówi, że babka poprzestawiała kanały. Dochodzi do kłótni. Podczas przełączania kanałów Kiepski natrafia na losowanie gier liczbowych totalizatora sportowego. Zainteresował się wysokimi wygranymi pieniężnymi osiąganymi po trafieniu 6 liczb i podjął decyzję. Zaczął grać dużego lotka, poświęcając potencjalną wygraną Rozalii. Okazuje się, że Ferdek po raz kolejny nic nie wygrał. Nieco później Waldek trenuje boks pod nadzorem Boczka. Jego główną bronią jest cios główką. Przychodzi Ferdek, który narzeka na swojego pecha. Boczek mówi mu, aby zmienił system gry. Mówi także, że Walduś będzie niedługo walczył z Przemysławem Saletą. Może wygrać złote rękawice. Boczek i Ferdek zakładają się o to, który z nich więcej zarobi, pracując głową. Ferdek postanawia wylosować swoje liczby, używając do tego swojego systemu. Ferdek przygotował 49 piłeczek do ping-ponga z napisanymi liczbami pojawiającymi się w grze liczbowej. Zostały one wrzucone do akwarium w kształcie kuli. Babka służy jako maszyna do dmuchania. Do tego używa rury ssącej z odkurzacza. W tym momencie przychodzi Waldek z Boczkiem i informują, że zakwalifikowali się do finału walki bokserskiej.
Ojciec, browary ty schładzaj, kurna, bo ja jutro to ja wrócę zaziajany.
Niestety, Ferdkowi znowu nie udaje się wygrać w dużym lotku. Ferdek mówi, że zamówił listownie nowy system. Halina mówi, że u niej w szpitalu leży mężczyzna, który twierdzi, że potrafi podróżować w czasie. Mówi też, że Ferdek i facet ze szpitala są identycznymi debilami.
Wiesz co, jak ty będziesz tak grał, to ty z tym głupkiem wylądujesz u mnie na oddziale.
Poza serialem ona sama podała Ferdkowi numer telefoniczny do tego mężczyzny. Z ringu wraca pobity Walduś, trzymając w rękach złote rękawice. Mówi, że pokonał Saletę. Halina radzi mu postawić trofeum na honorowym miejscu, czyli na szafie. Nagle ktoś puka do drzwi. Przychodzi listonosz z systemem dla Ferdka. Okazuje się jednak, że za przesyłkę trzeba zapłacić 100 zł. Ferdek oddaje mu resztkę babkowej renty. System opiera się na datach urodzenia członków rodziny. Kiepski prosi ich o daty urodzenia, jednak ci nie są chętni do współpracy. Kiepski postanawia ich związać, aby się przyznali. Ci jednak nadal nie są chętni. Ferdek postanawia zmóc ich głodem.
Jeszcze mi wszystko wyśpiewacie! Od A do Z! Co do joty! Głodem was wezmę!
Halina mówi nawet, że Ferdka do końca pokręciło. Wszyscy po kolei podają swoje daty. Najpierw opór łamie się u Boczka, później u Waldusia, babki, Marioli i Haliny. Ferdek idzie do kolektury, jednak w drzwiach pokoju drogę zagradza mu facet ze szpitala, podróżnik w czasie, do którego dzwonił Kiepski.
Przychodzi z rowerem, który jest maszyną czasu. Mówi, że można podróżować nim w każdy czas, gdzie tylko się chce. Niestety, on sam nie może, gdyż swój limit już wykorzystał. On działał tak zachęcająco, że zapomniał udać się do kolektury, co ujawniło się później. Ferdek wkłada kask i najpierw przenosi się do roku 1973, później kilka razy o minutę w przeszłość. W międzyczasie kiepscy próbują uwolnić się z więzów, które założył Ferdek. Okazuje się, że kiepskiemu zostało limitu jeszcze na jedną podróż. Babka tymczasem wali wózkiem w szafę, chcąc się uwolnić. Na babkę spadają złote rękawice, prawdopodobnie ją zabijając. Walduś mówi, że babka nie żyje i że to wina Ferdka.
Trofeum na babkę spadło, kurna chyba ją zabiło, to twoja wina jest wszystko!
Kiepski szybko wraca do kuchni, aby przenieść się w przeszłość i ratować babkę. Mimo oporu właściciela maszyny, Ferdek cofa się o minutę i ratuje babkę w ostatniej chwili skokiem w dal. Łapie trofeum tuż nad głową babki. W tym samym czasie zaczyna się losowanie dużego lotka. System Ferdka sprawdził się idealnie, gdyż wskazane przez niego liczby zostały wylosowane. Jednak sam Kiepski popełnił jeden błąd. Zapomniał wysłać kupon. Gdyby wysłał go, mógłby wygrać 5 milionów złotych. W mieszkaniu Ferdka zjawiają się dwaj policjanci. Okazuje się, że Walduś nie wygrał trofeum, tylko je ukradł. Razem z Boczkiem zostają aresztowani. Ferdek próbuje jeszcze raz cofnąć się w czasie i wszystko naprawić. Jednak niestety, jego limit już się wyczerpał.